Yy, No i nadleśnictwo mówili mi, że pan jest w porządku gość i tam y, u pana ewentualnie córka czasami odbierze. Ale mi chodzi o drewno.
No.
No, czy załatwiłby mi pan drewno?
Ale jakie?
No takie do kominka może być y, brzoza, buk, dąb, grab, jesion.
Nie mam nic takiego. Nic, nic, z tych, nic z tych rzeczy, ani, ani jesion, ani brzoza, ani buk.
O Jezu, a co pan ma?
W tej chwili to nic, świerka.
To może świerka trochę na przepałki.
No to dobra, ale nie ma problemu.
No, ile pan by mógł mi metrów odstąpić?
No, z dziesięć myślę. Musiałem spojrzeć w yy, ten, dokumentację, nie?
No.
No. Ja do, do pana oddzwonię zaraz.
No to, no to niech pan do mnie oddzwoni zaraz, ile pan by mógł mi ten A, a w razie czego później mógłby mi pan przygotować takie drewno liściaste?
No, trudno mi powiedzieć, bo ja mam samą sosnę praktycznie. To tam jakieś, no, jakieś szczątkowe ilości to tak, ale tam jakieś większe ilości to nie.
Aha. Nie, nie, no może być dwa metry, trzy metry, bo ja i tak grzeję, wie pan, i wodę, bo ja mam ogrzewanie podłogowe.
Aha. No to tak, to, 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 to radę, to jest tak do pięciu metrów.
A co chciałem mówić, czy zrobiłby mi pan usługę też taką, żeby je pociąć w takie powiedzmy po trzydzieści centymetrów kawałki?
Brzoza. Nie, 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 nie. To już, my to sprzedajemy lokolas i to już jak ktoś kupi, to już jest jego jakby kwestia, co on z tym robi, nie? Co on tam... No zasadniczo ciąć w lesie tego nie można.
Nie, nie, w lesie nie, ale u mnie y, tam, gdzie ja mieszkam, gdzie mam posiadłość.
No to musi pan już tam w swojej gestii załatwić. My tych spraw nie załatwiamy.
Aha, rozumiem. No to ja wezmę jednego chłopaka z Marcinkowic, on mi ciął kiedyś.
No. Dobra, to ja panu zadzwonię, ile tam tego drewna mam i to wtedy jest procedura taka, że ja wysyłam te dane do nadleśnictwa,
No. Tak.
a oni sporządzają dokument, a pan wysyła e, przez internet pieniążki, ja bym panu podał numer konta i kwotę, nie?
No dokładnie. To pan mi napisze, na przykład napisze es em esem albo na maila.
No, no, S M M S-em wyślę, wyślę panu takie zdjęcie karty tam z kontem, nie?
No na przykład, yy, no na przykład, nie? Ja to zapłac-, ja to zapłacę przelewem i wtedy mi pan, a pan mi załatwi, żeby mi to przywieźć tam, gdzie ja mieszkam?
I trzeba będzie dopłacić, powiedzmy, tak, ten dokument?
Nie, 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 yy, to drewno.
A to już, nie, mówię, my lokolas sprzedajemy drewno, to już pan, pana sprawa, ja mogę panu dać namiary na przewoźnika, nie?
No dokładnie.
To pan się z nim dogadał. Tak.
No dokładnie, że on mi to przewiezie i yy, wysypie tam, gdzie ja ma, tam, gdzie ja mam posiadłość, nie?
Tak. Tak, on pan Skąd pan jest?
Z Piecnika.
Piecnik, to za Wałczem, no no.
No Piecnik.
Tam z Mirosławca jest taki pan Chabrowski, on się trudni tym zaokrętem, nie?
No. A to da pan jemu namiar na mnie i... Y, pan, pan mnie zna.
Tak, tak. Znaczy, ja, ja panu tam najlepiej, pan będzie wiedział.
Ale pan mnie zna, prawda?
No.
A pan mnie zna, czy nie?
Nie, no nie znam, nie, nie wiem, kto pan jest.
No Artur Głowacki, ja startuję na burmistrza w Tucznie.
Aha. No nie, jakoś nie miałem przyjemności poznać, szczerze mówiąc.
Ja myślałem, że pan mnie zna, albo może pan ze słyszenia zna.
No nie, nie, no nie, nie, nie za bardzo, nie, nie, nie wspominam sobie.
Aha, ze słysz...
Może gdzieś tam przelotnie żeśmy się spotkali, ale tak to
Przelotnie, tak. Kiedyś w Wałczu żeśmy gadali.
nie kojarzę.
To jeszcze start... jak startowałem na burmistrza.
No. Aha, aha.
No, w Wałczu startowałem z Tuderkiem. Pamięta pan go, nie?
Yy, tak, tak.
No, my żeśmy gadali w Wałczu kiedyś. Ja potem dostałem namiary w nadleśnictwie w Tucznie, nie? Na pana.
No, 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 no.
To niech pan sprawdzi. Y
A jak pana godność? Głowacki, tak?
Artur Głowacki, no startuje na burmistrza w Tucznie.
No, no, no.
No.
No dobrze, to ja sprawdzę, dam panu ten, odpowiedź.
Bo, bo pan ma na imię, z tego co pamiętam, Krzysztof, prawda?
Tak, tak.
No, no to pan mi wtedy dał telefon w Wałczu, panie Krzysztofie. Ja panu dałem wizytówkę moją kiedyś i pan mi dał do siebie telefon na karteczce mi pan napisał.
Jaki telefon? Aha.
Dlatego ja mam telefon do pana, ale, ale jest też y, y, z Tuczna, z nadleśnictwa mi, mi po prostu potwierdzili, że to cały czas jest aktualny, nie?
Aha, aha. No, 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 no.
No, pan jest w porządku gość.
No dobrze.
Ma pan w ogóle tutaj bardzo dobrego kolegę w Piecniku, tylko że on aktualnie y, chyba